Stanisława Ewa Skowysz-Mucha, pisankarka. Sztukę pisankarską przejęła od swojej matki. Początkowo ozdobione woskiem jajka pokrywała barwnikami naturalnymi, wyciągiem z łusek cebuli czy kory olchowej, nadających skorupkom odcienie brązu i czerni. Wraz z upowszechnieniem się barwników chemicznych do wełny i jedwabiu, jej pisanki nabrały też innych barw. Przez 45 lat wykonała kilkadziesiąt tysięcy pisanek, z których każda jest małym dziełem sztuki. Początkowo pisała je na potrzeby własne i przyjaciół. Później tworzyła wydmuszki dla cepeli, a także realizowała zamówienia prywatne, które docierały nawet do Stanów Zjednoczonych, Kanady, Niemiec czy Szwajcarii. Metodą batiku szpilkowego zdobi nie tylko wydmuszki jaj kurzych, ale także skorupki jaj gęsich i strusich. Jako społeczny kustosz Muzeum Lipskiej Pisanki i Tradycji systematycznie rozwija ekspozycję dokumentującą współczesny dorobek Lipskiego Ośrodka Pisankarskiego. Organizuje też warsztaty dla turystów i młodzieży. Dzięki staraniom pani Stanisławy pisanka lipska została wpisana na listę produktów tradycyjnych ministra rolnictwa i rozwoju wsi, a jej pisanki pojawiły się na serii znaczków Poczty Polskiej promujących tradycję ich zdobienia. Jej prace znajdują się w etnograficznych kolekcjach muzealnych w kraju, a także w licznych kolekcjach sztuki ludowej za granicą. Za swoje dokonania została uhonorowana m.in. Nagrodą Marszałka Województwa Podlaskiego, a także odznaką honorową Zasłużony dla Kultury Polskiej. Sama przyznaje, że cieszy ją to, że może kontynuować tradycję swojej rodziny i pozostawić po sobie ślad.